Cześć, hej, witam w kolejnym odcinku na kanale z Dawidem na ryby. Dzisiaj zupełnie inaczej. Dzisiaj paszoki. E, drugie paszoki w tym roku. Pierwsze nie wypaliły tak, jakbym chciał. Jak będzie na tych, zobaczymy. Lecimy z Patrycją, atakujemy, trzymajcie kciuki i zapraszam do oglądania. I Patrycja już w sumie z drugą rybką. Pierwszej nie wyholowała, ale po podbierak musisz się sama bujnąć. Ojc, czuję, że to będzie dobry dzień. Ja póki co zacząłem z muchóweczką, a Patrycja kilka rzutów na spinning, no i już ma drugą rybę, ale niestety popierniczyła zestaw.
Zobacz, patrzcie go.
No i taki paszoczek. O, trzydziestka piątka, może czterdziestka. Fajna ryba, niech wraca. I Patrycja z kolejną rybką. Ja też przerzuciłem się na spinning, ale póki co pierwsze rzuty jeszcze branie nie miałem. No, na zawodach byś kariery nie zrobiła, bo już jesteś w moim stanowisku. Ale ta ryba jest zapięta chyba za... Nie, przepraszam, myślałem, że jest za ogon zapięta, ale ona się owinęła i dlatego takie wrażenie.
Za luźno, co?
Możesz troszeczkę dokręcić hamulec.
Którą?
Nie wiem, w którą, musisz wyczuć.
Dasz podbierak?
No i ten jest ładny, jest sporo większy. Żółta gumka. No i proszę, dwa zero. Był stuczek w plecionkę. O, fajne branko. Aj, wyrwałem mu z mordy. No takie dzisiaj jakieś te paszoczki niby chętne, bo tych branek trochę jest. Ale ewidentnie ryby biorą w bardzo dziwny sposób, ponieważ łapią za końcóweczkę. Przecież ten robak nie jest duży. A i tak go ściągnął. Co więcej, też zauważyliśmy, że chodzą troszkę po wyższej partii wody. Oczywiście, no to jest cały czas basen, w którym mamy płyciutko, co nie zmienia faktu, że jednak ewidentnie wyszły do góry. Widać małe rybki, które żerują przy powierzchni i one chyba żerują na nich. Niejednokrotnie widać jakieś chlapnięcia, spławy, ataki. No i rzeczywiście poprowadzona przynęta wyżej, no i znowu branie, ale znowu nie wcięte. Myślę, że dobrym pomysłem będzie założenie teraz mniejszej główki, tak aby przynęta smyrgała w okolicy toni, powierzchni. I zobaczymy, czy to nie da efektu. No zobaczcie, po raz kolejny guma ściągnięta.
No i proszę bardzo, zaraz będzie trzy zero. Patrycja z kolejnym paszokiem. Jeszcze mi tu rady daje, poprowadź wyżej. Elegancko. Otwórz kołowrotek. Spróbuj troszkę potrzęść, może sam wypluje. O, wypluł sam, ale nie. Samą gumę bez haczyka chyba. No to wypuść rybę.
Pierdzielaj. No idź tu.
O, teraz Patrycja z bardzo ładną rybką. Troszeczkę większy paszoczek.
Chodź tu. Odbierzesz?
Ale piękny. Jest. Piękna.
Mogę?
No, to to jest ryba ponad pięć dyszek. Fajna. Wy, wy, zabierz przynętę, już się wypięła. I zobaczcie, piękna ryba. Dobra, puszczaj ją, niech wraca. Śliczne. Za dużo odpuściłem? Jest. No, jest pierwszy. Myślałem, że za dużo odpuściłem. A on poszedł w moją stronę, wariat. Muszę zmienić sobie przypon. Nie wiem, czy już o tym mówiłem, bo po ostatnich okoniach przyponik okazał się dość krótki, gdyż niestety brały szczupaki. I czasem zdarzało się im opitolić przynętę. Ach. No, jednak ten paszok to jest siła. No i to ten będzie nie głupi. To jest ładna ryba. Naprawdę holuje go dość agresywnie. A on wyjeżdża z kołowrotka jak zły. Tak, to jest rozmiarowo podobna ryba jak ta przed chwilą Patrycji. Ach, mamy go. Fajny. Naprawdę fajny. Zaraz wam pokażę. No, jak nie większy. Zobaczcie, kawał ryby. Taki pięćdziesiąt parę centymetrów. Gruba ryba. Jest rybka, tym razem na blaszkę. Założyłem z ciekawości i łupnęła, no ale przy samym brzegu. Też jest ładnych rozmiarów, ale, ale jakoś tak nie wykazuje się specjalną walką. Właśnie tutaj. Spróbujemy go tak wypiąć. A, niestety nie chce wyjść. Wyszedł. Niech wraca. Popróbujemy troszeczkę na muszkę. Kilka rybek udało się złapać już na spinning. Jedna maleńka na muchę przed chwilą też wyjechała, ale akurat bateria w kamerze padła. No i przed chwilą miałem znowu fajne branie na muchę. No niestety ta ryba nie zacięta, ale ta już siedzi. O, ładna ryba. Fajna.
O, na muchę zupełnie co innego, muszę przyznać. I to będzie duża ryba. Oj, ładny paszok. Nie mogę go w ogóle dźwignąć do góry. A kij muchowy się gnie fajnie. <laughs> Kompletnie nie mam pojęcia o tej metodzie, póki co. Nie wiem, czy ja powinienem holować bardziej kołowrotkiem, czy bardziej linką. Ale muszę przyznać, że zabawa spoko. Jednak no nie zastąpi mi to spinningu. Muszę przyznać, że pierwsze jakieś kroczki z muchą yy, są fajne na tych paszokach. Ale na rzece chyba bym się tak łatwo nie przekonał.
Fajny.
Duży?
No fajny.
Dobrze. No fajny i ładny, ładny kolorowy.
Ładny.
Ostatnim razem jak łowiłem na muchę, również na łowisku paszokowym, wtedy brały karpiki. Z karpikiem sobie również poradziłem na takim zestawie. No paszek jest, mam wrażenie, odrobinę silniejszy. No ale powinien bez problemu wyjechać. Oj, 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 jeszcze odchodzi, skubany. Nie wiem, na ile sobie mogę pozwolić tutaj. Mamy go, jest. Na nimfę. Ładny, gruby paszok. No takiego chciałem złapać na muszkę. No i jest, fajnie. No proszę. Mucha odpaliła. Drugi rzut i momentalnie kolejna rybka. No nieduża, nieduża, malutki paszoczek. Spróbujemy, niech sam się wypnie. No, nie chcę spaść. No malutki, ale jest. O, i bum, u Patrycji siedzi. Ale u niej ładniejsza sztuka. Kilka godzin wędkowania za nami. Zmieniają się warunki, narasta wiaterek. Troszeczkę chmurki zachodzą na słońce. Mimo wszystko jest dalej przyjemnie. No i co najważniejsze, ryby reagują non-stop. Dzisiaj złowiłem rybę na wahadłóweczkę, na gumki, na muchę, praktycznie na wszystko. E, pomimo tego, że tutaj ta pogoda troszeczkę kręci, no muszę przyznać, że ryby biorą bardzo ładnie, biorą małe, biorą duże, <laughs> jest ciekawie. Nie znalazłem jeszcze żadnej zależności, której zawsze próbuję, y, którą zawsze próbuję znaleźć, szczególnie na paszokach. Biorą na wszystko, niezależny jest kolor, oczywiście żółty, brąz, coś co tak u mnie zwykle działa, dzisiaj robi robotę, ale Patrycja kombinuje również z innymi kolorami i również ma efekty.
Powrót do spinningu ze względu na to, że coś na tą muchę przestały reagować. No i proszę. Oj, branie co rzut. Niestety ryby nie chciały zbytnio reagować. Znaczy nie chciały się zapinać, bo reagowały pięknie. No i fajny paszoczek. Taki około znowu pięćdziesięciu. Zapięty w sam koniuszek pyska. Oddawaj przynętę. Ten wyjątkowo ładny jak na to łowisko. Tak jak widzicie, kolorkami nie grzeszy. Wracaj. Jeszcze niedawno mówiłem Wam, że ryby biorą całkiem nieźle. No i cały czas tak jest. Rzeczywiście, tych puchnięć nie brakuje. Jednak muszę przyznać, że w ostatnim czasie, zarówno u mnie, jak i u Patrycji, ryby stukają. O, tak jak teraz. Nie wiem, czy widzieliście. Było branie i o właśnie. Pusto. Ściągnięta guma, masa stuknięć, ale wszystkie kończą się pustym braniem. I u Patrycji wreszcie się przebudziło. Fajny paszok. Na żółciutką gumeczkę. O, już wypluta. Zobaczcie, jaki śliczny. Kawał grubej ryby. Ale Patrycja ma wariata. Wiatr, jak widzicie, się cały czas wzmaga. Już coraz trudniej się łowi. No ale Patrycja z kolejną rybką. Nie jest to jakiś gigant, no ale walki dał jej pięknej. Super. Kolejna piękna sztuka. Zadowolona?
No jak?
Mam chyba najgrubszą rybę dzisiaj. Największą, najładniejszą. Oczywiście nie odstaje jakoś rozmiarowo niesamowicie dużo od tych poprzednich klamotów, ale ta jest no tak na długość podbieraka. Zobaczcie sami. Uuu, waży swoje. <laughs> Odpocznij, odpocznij chwilkę. Zobaczcie, ale klamot. Moim zdaniem podczas łowienia paszoków kluczową kwestią jest zacięcie w odpowiednim momencie. Nie powinniśmy nigdy wcinać pierwszego uderzenia. Z reguły pierwsze uderzenie to jest dopiero zainteresowanie ryby przynętą, natomiast y, dopiero przy kolejnych stukach udaje się ją zaciąć. Tak jak teraz, widzieliście, ryba uderzyła, ja natomiast poszedłem do przodu, tak aby odpuścić rybce, by mogła sobie głębiej łyknąć. Oczywiście musimy znaleźć moment, yy, w którym ryba nie łyknie za głęboko, a wetnie się najlepiej w kącik pyszczka. Teraz się akurat nie udało tego pokazać, ale mam nadzieję, że przy kolejnym rzucie zaliczymy znowu branie i tym razem punktowo wetniemy rybę.
O, tak jak widzieliście, teraz był stuk ryby. Odpuściłem. Poczekam chwileczkę, podkręcę i teraz jest. Idealnie punktowo. Nie w pierwsze tempo, tylko w drugie, trzecie. No i ten jest maluszek, ale nie wiem, czy to widzicie, zapięty w sam koniuszek pyszczka. No i o to tak naprawdę w tym wszystkim chodzi, żeby bez dotykania rybkę puścić. I to już koniec tego wędkowania. Naprawdę świetny, udany dzień. Masa ryb, masa brań. E, łącznie złowiliśmy ponad siedemdziesiąt sztuk, więc myślę, że jeszcze jakby łowić tylko na spinningi, tylko na gumeczki, to efekty by były dużo, dużo lepsze. E, naprawdę rewelacja. Dzięki za obejrzenie kolejnego filmu. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej.